Siemanko widzowie!
Siemanko widzowie!
Witamy Was po dłuższej przerwie i wracamy z nowym setem Ascended Heroes. Trzy paki, dwupaki Ascended Heroes oraz pierwszy produkt na trzydziestolecie Pokémon. Otwieramy dzisiaj wszystko po jednym wraz z Zuśką i z Oliwką. Zapraszamy. No i dobrze, rozpoczynamy tą bitwę z Ascended czy Ascended? Jak to myślicie?
Ascended chyba.
Zuzia, rozpakowuj, po jednym rozbierajcie. Rozbierajcie, dziewczyny.
A to będzie bitwa? To może...
Moje dzisiaj jest, moje dzisiaj jest, moje dzisiaj jest trzydziestolecie.
Ale na serio.
Proszę bardzo. Larry i Larry z Komala. Chowamy Ola w y, koszulkę w międzyczasie.
Jak Już daję.
Ja tu sobie podrzucę. Zuś. O proszę, Erika i Erika Stangela.
Trójpaki na razie.
Fajne. To nie są, słuchajcie, promki. To nie są, to nie są promki, to są zwykłe karty, tylko że z tym takim e, patternem.
To nie
E, jak, jak to się nazywa?
Holo? Holo. River.
Z patternem Cosmoholo.
Tak.
Także to nie są, to nie są żadne holówki, ale ważne, warto mieć. Tak samo e, te monetki, to jest coś fajnego do kolekcji. Także zostaną tutaj z nami. Dobra.
Tysięcy.
Dziewczyny rozpakowują, a my, słuchajcie, dostaliśmy nową paczuchę, bo e, z lowciakami wysyłaliśmy we wrześniu dwie karty do C G C.
Mamy dla was ekstra niespodziankę.
I pokaż, pokażemy wam, jak to wygląda. Pierwsza to była Gardi e, z Spe- Special Illustration Rare z Paldean Fates.
Uwaga!
I to była Gemmin dziesiątka. Nie stukaj, Zuzia, w biurko. E, I druga karta to też była na odcinku wydropiona, to był Czarek z Obsidian Flames i to też była dziesiąteczka.
Dziesięć, dziesięć!
Akurat otwieram Charizarda.
Czyli mamy dwudziestkę, ale dwudziestka to jest niespotykana rzecz.
Nie dadzą mi nic powiedzieć.
O!
Także e, dwie karty wróciły nam z ocenki, dwie dziesiątki, także super fajnie, mega się cieszymy.
Otwieramy z trójpaka czy dwupaka? Jak myślisz?
Co tam, co tam uważacie?
Naklej.
Macie pięciopak. O proszę, jest już naklejka, Mega Gengar,
E...
O, ja jakie słodkie to jest.
Gastly, o, Mega Charizard Y i Charmander.
Ej, wy za zaczynacie od e, dwupaków czy trójpaków?
Daj koszulkę.
Powiedzcie w komentarzach.
Kolejny Charmander.
Daj koszulki, Ola, dwie.
Bo jesteśmy strasznie
Ja mogę
Daj dwie koszulki.
ciekawi.
Ja mogę schować?
E, od dwu czy trój?
Tak. Ja tutaj pokażę. Tutaj kolejne, to już widzieliście na pewno. Dwie, e, dwie karty, to też nie są promki. Także chowaj.
Ale
Nie.
O tak, możemy już.
macie, mi się trzęsą ręce.
Dobra.
Co?
Wam coś? No bo tu są wszystkie poprzednie sety. Zauważyliście? Na opakowaniu są wszystkie poprzednie.
No, raczej Pokemony nawet z tego setu, wiesz?
Tak.
Przejrzeliśmy sobie, oglądaliśmy parę odcinków, no bo my jesteśmy już tydzień czasu spóźnieni. W międzyczasie otwieraj sobie też, Oliwka.
Tak, opóźnieni jesteśmy. No bo moje, nasza babcia ma urodzi- miała urodziny.
To ja ci przytrzymam. I mnie nie było. Nie, nie, nie będziemy przekładać już.
Tak.
Marill, Stunfisk są bardzo fajne.
Pierwsza karta.
O, Arciochy, Boss's Order, Charmeleon, Staravia, pierwszy rewers, drugi rewers i Mega Gardi!
No.
A może teraz Rare Gardy?
<laughs> Nie było, nie było czasu. Trzymaj, Zuśka.
A zauważyli, e, to youtuberzy pokazują, że to są te stampy różne.
Dobra. Zuzia.
Wow, przypadkiem mi się wyjęło za dużo.
Tak, tutaj mamy... E, to już, to już zresztą widzieliście na pewno.
O, jak Ola od dwóch paków zaczynamy.
Mi się przypadkiem wyjęło za dużo.
Naprawdę, naprawdę to jest...
Ekstra.
To jest bardzo ekstremalne przeżycie otwieranie z dwiema e, sześcio-siedmiolatkami. Słuchajcie, e, część Pokemonów ma e, taki e, rewers, jak tutaj na Reshiramie z energią, tak, z moczą, a tutaj no takie stampy, no tak, może paterny bardziej bym powiedział, a część jest, jest z pokebolami.
Tam. To stampy są. A wiecie, kto nam to wysłał?
Także odkładamy to do kolekcji. Jest kodzik dla Was oczywiście też.
A wiecie, kto nam to wysłał?
Otworzy?
loficards. Pozdrawiamy bardzo.
Tak jest. Słuchajcie, e, wszelkiego rodzaju produkty, które widzicie u nas na programie, s-, są przy, otwierane przy współpracy ze sklepem.
Lofi Card!
Lobika!
Tutaj na dole macie, zapraszamy z naszym kodem, macie ile procent zniżki, dziewczyny? Dwa.
Dwa.
Także zapraszamy w single, e, Pokemony angielskie, japońskie, e, różne inne karcianki T C G.
O.
Zapraszamy serdecznie. Fajnie, co tutaj będzie? Oliwia powoli.
Zazwyczaj się trafi.
Prism Energy. Pierwszy rewers, drugi rewers. O, jest!
Jest!
Audino!
Audino!
A wiecie, że ja mówiłem o Mega Audino? Że to jest e, tak ładny E X?
Mało kto ma ten jak.
Naprawdę.
Nie widziałam, żeby ktoś miał na ich.
No, to trafiało się, trafiało się, ale to jest bardzo ładny E X.
Ja nie widziałam.
Mega Audino jest tak fajny, tak śliczny, że naprawdę, naprawdę fajna rzecz.
Ja nie widziałam. No, tak, pomóż.
Otwieramy, pomóc? Dobra, to ja pomogę.
Może będzie większy ten, ale e, ja bardzo rzadko się trafiają te arty.
Zuśce. Trzecia. Nie przekładamy.
Nie przykładamy.
Nie przekładamy.
Nie, bardzo, ja...
Galarian Linoni.
My nigdy nie mieliśmy arta właśnie z takich setów.
Lineon, Lineon, Lineon.
To nam chyba będzie dropić jak temporal, dlatego że
Fighting Gong. Obstagoon. Golduck. Aj, Beautifly i ostatni Ionos Ki-, Ki-, Kilowattrel. Ale mamy za to holo.
to dropi jak temporal.
Ale mamy zaraz za to holo energię. Holo energię. Lepiej niż Temporal, niż jak Prismatic. Ola otwierać, czy ty sama?
Nie, Prismatic Temporal te, w takim stylu to jest.
Otwieraj.
Holo energia.
O, Gardi Holo Energia.
Holo energia. O, teraz będzie tak szybciutko. Uwaga, Execute.
Mi się wydaje, że ten, tu jest mniej kart.
Salandit. Chikorita jaka ładna. Night Stretcher do gry. Frostmourne.
Mm.
Ariana. Największy set w historii Pokémon. Największy nawet. Uuu, jest!
Pierwszy art.
Brudna stopa! Black Belt Training!
<laughs> Brudna stopa!
Brudna stopa i kodzik dla was.
<laughs>
Trafiliśmy supportera z brudną stopą.
Brudna girka, może umyjemy kartę, co?
Tak.
<laughs> Dawaj, Zuśka, w międzyczasie ty już otwieraj.
Nam się trafi jakiś godpak? E, no bo z, e, z White'a lub Blacka nam się już trafił, tak?
Godpack był.
Tak, z White'a lub Blacka. Jakoś chyba z...
N- zaczynamy od Night Stretcher, od Item, Clefairy, Zigzagoon, Carkol, Vanilluxe, Drampa, z White'a mieliśmy Trevenant, aj, Okidogi i Lunatone.
Chyba z White'a. Nie pamiętam. Albo z White'a, albo Blacka. Z White'a? No!
E, kodzik dla was.
No, no!
U Zuśki nie ma.
To jest jak te- Temporal i Prisma.
W międzyczasie otwieraj od razu następny. O, następny booster sobie otwieraj.
Oks, oks, oks.
Ola, otwierać?
Tak.
Ja otwieram Oli, bo Oli jest ciężko, tak, te folijki rozrywać. Ale czekaliśmy już tak długo. Słuchajcie, na ten nowy set i nareszcie jedni z ostatnich go otwieramy chyba. Cascoon. Surfer, bardzo fajna sirka jest surfera.
Serio? To jest...
Tak, jest nowa sirka. Ola, co, to, co tam?
O, ty chciałeś bardzo wszystkie te, które ci się najbardziej...
Spiritomb. Prism Energy. No, uwaga. Numel. Aj, Lunatone. Nie mamy nic.
To nic.
Jest kodzik, to nic.
Ja sama dam radę sobie.
Sama dasz radę, super świetnie. Ja przytrzymuję, tak?
Ja już jestem duża.
Czy ty trzymasz?
Ja trzymam.
Dobra, to tym razem Zuśka. Zuśki łapki, wyżej troszkę. Drippy, Chikorita, Mimikyu, Salazzle, nie machaj tak. Pan Rotom. No nie ma ilustracji. Jest Koraidon.
Jest Koraidon.
Set, w którym jest bardzo dużo reprintów, jak widzicie, jest Koraidon. Tym razem z Ascend, ale jakoś ta karta taka jasna się zrobiła, nie? Ten Koraidon taki jasny.
A, a niektórzy, niektórzy mówią, że te karty właśnie z tego setu są trochę wyblakłe.
Chowaj. Dawaj, Ola, następny. Ale no jest taki, taki jasny. A kogo? Roska oglądać. Pozdrawiamy dziewczyny.
Tak.
E, Ascended. Ascended czy Ascended?
Ascended.
Nie no, musimy...
Stuknij się z głowy i będziesz pamiętał.
Musimy, ale to jest C jak K, prawda? Więc musimy, musimy to chyba rozstrzygnąć w formie e, dyskusji w komentarzach.
Tak.
<laughs> Jedziemy.
Albo zróbmy głosowanie na naszym kanale.
Oliwka od item Ultra Ball. Numel. Tynamo. Już masz otwarty następny, Zuzia? Lily, Determinate, Bayleaf, Delcatty, Meditite i Golduck. O, Zangoose i X i Holo Energia.
No, nam jakiś chociaż jeden arcik mały.
Pokażmy. Same i Eksiaki i brudna stola.
Godpak.
Chowaj.
To nam wystarczy. Godpak lub arcik.
Godpaka już teraz nie będzie. Togetic wyżej, wyżej spróbuj.
Skąd wiesz o tym?
A chyba że będzie ten semi-Godpack.
Co to semi?
Że trzy ostatnie karty to będą. O, jest Drippy!
Jej!
Ilustracja! Pierwsza ilustracja!
Jezu!
Super!
A, a to jest bardziej zrobione ten bajkowo.
Pokażemy do kamerki. Tak, bajkowo.
Albo ołówkowo. Ja nie wiedziałam, żeby ktoś go trafił.
Ale może pokażmy. Drippy. Był, był, był parę razy.
Był?
Drip, Drippy i Drakloka też trafili. Super! Jest pierwsza ilustracja! Także całkiem przyjemne te dwupaczki, trzypaczki od Lofi, co?
Halo, ale przydałaby nam się jeszcze. Chociaż e, wiecie, co my najbardziej byśmy chcieli trafić?
Ola, ostatnia paka.
Skrzydlatego przyjaciela.
Jakiego skrzydlatego przyjaciela?
A, Dragonite'a.
Tego.
Dragonite'a? No, ja nie będę już mówił o Gengarze, prawda? Set fajnych, fajnego supportera, czyli...
No, nawet o tym nie mówcie, nawet nam się nie trafił.
Uwaga, Ola, Godpack? I ciach! Nie ma Godpacka, nie tym razem jeszcze. Ale będziemy jeszcze otwierać dużo produktów. Trąbka, Hitmontop, Banette, Prism Energy.
A, a może jakiś mega atak by nam się...
O, Pokemony z nowym, tak, w Mega Ataku.
Nie, nie.
Aj, Pikachu i ostatni. Erika z Vileplume i X, same E X-y.
To, kto wszystkie te karty trafił, pozdrawiamy.
Dzisiaj.
Najlepiej pozdrawiamy.
Zuzia, ty masz jak zwykle bałagan. Trzymasz to?
O bałagan. Na chwilę o bałaganie nawet nie mów.
Ten? A to? To jest, moi drodzy, produkt mój. Czy dam wam po jednym boosterku? No tak, to jest produkt, który miałem ja otworzyć i ja go rozerwę.
Trochę.
No ale boostery będą otwierały pewnie dziewczyny.
O, nareszcie otwierać. Ja, ja, zobaczysz, ja cię jeszcze bardziej porwę, gdy ty na mnie będziesz dropił.
Dobra.
Liczę, żeby był jakiś drop.
I tutaj mamy... Dobra, ciszej dziewczyny. Mamy fajną monetkę na trzydziestolecie, także musimy ją sobie też zakoszulkować. O, i jest ta karta.
Patrz.
Ta karta może być kiedyś w przyszłości coś warta. Jest, jest tu specjalny stamp Pokémon Day. E, tak, to jest Pikachu.
To ja...
Pikachu wyjęty z Temporala. Też nie jest żadna specjalna promka, jedynie ma stampa i e, ma stamp, stampa i Cosmoholo.
Serio? Tem. No, jest Temporala. Daj go, ja chcę go.
Trzymaj.
Tata, też dzisiaj otworzysz To jest mój, to jest mój Pokemon.
Jeden.
Aha! Czyli już widzę, że ten. No dobra, no to dziewczyny, wy Charizardy.
Tata otwiera te, my te.
Wy Charizardy.
Tego.
Tak?
Tak?
Oliwka Mega Ewolucja, to otwierajcie w międzyczasie. Ja zacznę swoją.
Wszyscy!
Mamy pierwszą część.
Albo wszyscy na raz otwórzmy.
Nie, poczekaj, pojedynczo, pojedynczo otworzymy.
Żeby loficards i
Pogubnie się.
Uwaga.
inni, żeby mogli przejrzeć lepiej.
A no.
Tak, musi, muszą przejrzeć wszyscy lepiej. Duraludon, Carvanha, Punk Helmet.
O, a widzieliście?
Zuzia, ale otworzyłaś.
Plasticzek.
Down. Jest Nimble i... Aj, nic nie ma u mnie. Milcery, Pawmot.
<laughs> Teraz Zuśka, bo Zuzia rozerwała.
Nic, nic, nic. Ale może te Charizardy. Zaraz. Zobaczymy jak u Zuzi. Ty, Zuśka sama. Misdreavus. Oli otworzę za ten czas.
Ciekawe, czy ja już sobie to zrobiłam.
Dobra.
Nie wiem, nie widziałam.
Yamper, Mam Nimble, Meloetta, Honchkrow, Grimsley Move, Murkrow, Mamoswine i jest!
Bo nie widziałam, żeby się coś błyszczyło.
Mega Heracross i X. Dzisiaj dzień samych jeksiaków. Dziewczyny.
Tak, a tego już mamy.
Same jeksiaki. No i dobrze, no i dobrze. Pakujemy w koszulkę. Ola?
O, jeszcze jednego.
Ola? Oliwce, czy Oliwce uda się rozpakować samej? Uda się.
Daję ci pomogę, to tylko tak złapię. O tak, o.
Ola, podasz mi koszulkę?
Tutaj sobie złapię.
Nie. Jakby ktoś chciał, to możemy się wymienić.
Proszę.
Po, po mega
Dobra. Ile kart?
Nie przekładaj.
mamy już.
Nie przekładaj. Jedną tam było, ale nie przekładamy już. Namel tutaj musimy wyżej, nie, troszkę paluszka wyżej. O. I Dhelmise.
Ma sporo tych drogów.
Zobaczymy. Croagunk walczący, Delibird, Frostmoth.
Sporo mamy tych.
Do, e, Fantasmala otwieraliśmy bardzo dużo.
Tak.
I Charizarda mamy, ale tylko full artowego. I tu nic, nic, także nie ma nic. W trzydziestoleciu nie mamy nic.
Tylko tak. Ale on jest.
Ha, był. Dobra, słuchajcie, dwanaście e, boosterów. Mamy kilka promek. To się nie liczy. Mamy tak, E X, Mega Gardevoir, Mega Audino, prześliczna karta. No ten Audino jest prześliczny, to jest najfajniejsza karta. Jest Koraidon E X, Zangoose E X, Erika z Vanille Plum E X, Mega Heracross, Brudna Stopa, Belt Black Training, jest Drippy i dwie Holo Energie. Zapraszamy Was do następny odcinek.
Podsumowanie znaczków moich.
Piąteczki, piąteczki. Dobra, już będzie wystarczy. Dobra, koniec.